Hej, hej! Dziś przychodzę do Was z kolekcją Celebrate Moments, czyli Świętuj Chwilę i albumem, który wykonałam w ramach mojej inspiracji dla sklepu Craft O Clock. Do stworzenia albumu wykorzystałam pełną kolekcję yy, składającą się z małego bloczka piętnaście przecinek dwadzieścia pięć na piętnaście przecinek dwadzieścia pięć centymetra, dwadzieścia i trzy na dwadzieścia i trzy centymetra i album składa się głów-, w głównej mierze z tego rozmiaru, z tych papierów oraz, y, część mat i niektóre strony okleiłam papierami z kolekcji trzydzieści i pół na trzydzieści i pół centymetra. W albumie zobaczycie kompozycje, e, kwiatowe z winogronami, które wycięłam właśnie z dużych kolekcji, z małych kolekcji i z tych najmniejszych również. W albumie wykorzystałam również zestaw napisów Wyjątkowe okazje i to, jest, to są napisy dziewięć Komunia Święta. Album postanowiłam wykonać, e, typowo komunijny, dlatego że powoli zaczyna się właśnie sezon komunijny, a przynajmniej przygotowania do niego. Więc jak zobaczyłam już pierwsze zaproszenia, pierwsze zapytania o nie tylko zaproszenia komunijne, ale również pamiątki komunijne, postanowiłam już postawić właśnie na ten temat. W albumie znajdziemy również, y, przepiękne brokatowe wst-, ym, serwetki wycinane ręcznie. I serwetki są w dwóch rozmiarach, mniejszym i większym. W albumie zobaczycie przynajmniej jedną z nich. W albumie wykorzystałam również zestaw do dodatków do wycinania. Pierwszy skoncentrowany na właśnie sakramencie Komunii Świętej. Bardzo to ułat-, bardzo on ułatwił mi tworzenie tego albumu, szczególnie, y, go-, gołębice, kielichy i te emblematy I H S. Dodatkowo wykorzystałam też, y, te pie-, przepiękne ramki z kielichami. One cudnie nadają się nie tylko na kartki, ale też, jak zobaczycie w albumie, bardzo fajnie się prezentują właśnie w takich pracach. Y, dodatkowo wykorzystałam, y, kompozycję z zestawu ozdobnych kart. I tu są karty typowo komunijne. Jest to zestaw Świętuj Chwilę Komunia Święta.
I z tych kart wykorzystałam te kompozycje tutaj, te projekciki. Po wycięciu wpasowałam je po swojemu w album, więc mam nadzieję, że zobaczycie właśnie te elementy z kart.